Cześć, ja jestem Rafał Zawadzki i dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia krótkiego testu świecy dymnej. Jest to świeca P X M sześćdziesiąt, wygląda w ten sposób. Za chwilkę zobaczymy ją bliżej, no i na końcu odpalimy ją i zobaczymy, jaki będzie efekt. Praktycznie nigdy nie miałem tej świecy. Kupowałem już kiedyś inne, ale one zazwyczaj krótko się palą. Zobaczymy, jak będzie w przypadku tej. Ale zanim przejdziemy do odcinka, gorąco pozdrawiam wszystkie osoby oglądające, wszystkie osoby, które zostawiają komentarze, łapeczki. Pamiętajcie, że również wbijam do Was. A tymczasem zobaczmy, jak wygląda świeca z bliska. Lecimy z odcinkiem. No i świeca dymna P X M sześćdziesiąt wygląda właśnie w ten sposób. Jest zapakowana w taką folię. A więc rozpakujemy ją. Tutaj mamy właśnie lont, który jest naprawdę dosyć długi. No i co tutaj pisze? I tutaj właśnie pisze P X M sześćdziesiąt, pirotechnika, urządzenie dymne, klasa pierwsza. No i tutaj oczywiście mamy opis, jak to użyć. Efekt jest biały. Mamy tutaj właśnie napisane. Tylko do stosowania na wolnym powietrzu. Położyć pojedynczo na ziemi, stosując z boku, yy, zapalić system. No to praktycznie na każdej świecy pisze to samo. Na odległość ośmiu metrów. Hmm, trzeba się odsunąć od tego. No jak widzimy, pamiętajmy, że produkt ten jest dla osób powyżej osiemnastego roku życia. Nawet jest tutaj tak napisane. No i cóż, zobaczmy, jak ta świeca będzie się palić. No i lecimy na, na wolne powietrze, moi drodzy.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, Fixed upon the web, I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Cóż, moi drodzy, świeca jednak ma powera i mogę ją polecić. Jeżeli film Wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapeczce oraz jeżeli jesteście nowymi osobami oglądającymi moje filmy, nie zapomnijcie o subskrypcji. Z góry dziękuję i do następnego razu, moi drodzy.